Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
Bóg nie da mnóstwa rzeczy dzieciom.
God's not going to give a bunch of stuff to a bunch of babies.
Nie pozwolisz dziesięciolatkowi prowadzić nowego samochodu.
You're not going to let a 10-year-old drive your brand new car. Amen?
Amen.
And so we need to live a little bit deeper.
Musimy żyć trochę głębiej.
I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer, and I believe that God can heal you everywhere you hurt.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
If you want, or I want to be what God wants me to be, I'm going to have to put out a little effort.
Jeśli chcesz, lub ja chcę być tym, kim Bóg chce, to będziemy musieli włożyć trochę wysiłku.
Just praying is not enough to get the job done.
Sama modlitwa nie wystarczy, żeby wykonać zadanie. Muszę studiować Słowo, współpracować z Bogiem.
I need to study the Word. I need to cooperate with God. I need to pay attention to my spiritual life.
Muszę kierować uwagę na swoje życie duchowe. Jeśli zgrzeszę, muszę pokutować.
If I sin, I need to repent. If I hurt somebody else, I need to go back and apologize.
Jeśli kogoś skrzywdzę, muszę wrócić i przeprosić.
Are you all with me? Okay.
Zgadzacie się? Dobrze.
So after you're born again, one of the first things you need to do is really understand that God loves you and He's made you right with Him.
Więc po tym, jak narodzisz się na nowo, jedną z pierwszych rzeczy, które musisz zrobić, jest zrozumieć, że Bóg cię kocha i naprawił twoją relację z Nim.
He's made you holy. He has sanctified you.
Uczynił cię świętym, uświęcił cię, a pośrednikiem w uświęcaniu jest Duch Święty.
But the Holy Spirit is the agent in sanctification. So it's interesting because if you read this big, long definition in the Vine's dictionary, it says that we are sanctified but being sanctified
To ciekawe, bo rozwinięta definicja uświęcenia w słowniku Wine'a brzmi, że zostaliśmy uświęceni, ale jednocześnie jesteśmy uświęcani.
at the same time.
Więc jest w nas mnóstwo doskonałych rzeczy.
So there's a whole lot of perfect stuff in us, but it's being perfected in our lives as we grow.
Ale są one doskonalone w naszym życiu, kiedy wzrastamy. Mamy ciało, duszę i ducha.
So we have a body, we have a soul, and we have a spirit.
Wszystkie te dobre rzeczy zostały nam dane jako dar w naszym duchu.
Now, all this good stuff has been done as a gift to us in our spirit.
Rety, gdybyśmy mogli wywrócić każdego człowieka na drugą stronę, każdy byłby wspaniały.
Man, if we could just turn everybody inside out, everybody would be great. But God has to work with us to first
Ale Bóg musi z nami pracować, żeby oczyścić naszą duszę.
clean up our soul. And that's all that inner stuff that
Te wszystkie rzeczy wewnątrz nas, których ludzie nie widzą, ale widzą ich rezultat.
people don't see, but they see the result of. It's like you can be mad at me, but still,
Na przykład wtedy, gdy jesteś na mnie zły, a mimo to mówisz Joyce.
well, Joyce, we love you with the love of the Lord.
Kochamy cię miłością Pana.
Whatever in the world that is, I don't know.
Cokolwiek to znaczy, nie mam pojęcia.
But I want people to love me truly, not just some kind of phony way.
Chcę, żeby ludzie kochali mnie naprawdę, nie w jakiś sztuczny sposób. Amen.
Amen? So,
Bóg używa prawdy, żeby nas zmienić.
God uses truth to change us.
Nie jest dla nas podły.
He's not mean to us.
Karcenie jest błogosławieństwem.
Correction is a blessing.
Wiele lat mi zajęło zrozumienie tego, ale teraz mogę ci powiedzieć, że cieszę się, kiedy Bóg mnie koryguje.
It took me a lot of years to learn that, but I'll tell you now, I actually get excited when God corrects me.
Spytasz, czemu się z tego cieszysz?
You say, well, why in the world would you do that?
Bo to jeden ze sposobów, na jaki On okazuje swoją miłość.
Because that's one of the ways he shows his love.
Jeśli rodzic nie karci dziecka, to go nie kocha.
You know, if a parent won't correct a child, you don't love them.
Jeśli twoje 40-letnie dziecko mieszka razem z tobą, to coś jest nie tak.
If you got a 40-year-old child living in your house that won't work, come on. That's not, well, I just love him so much.
Ale ja go tak bardzo kocham.
No, I'm sorry, but that's not love.
Nie, nie, przepraszam, ale to nie jest miłość. Miłość mówi, dojrzejesz.
Love said you're going to grow up.
Skoro tutaj tego nie zrobiłeś, to będziesz musiał znaleźć inne miejsce, żeby tak się stało.
And since you're not doing it here, you're going to have to go find somewhere else to do it. Amen?
Amen.
Now, when God corrects us, he's not mean.
Kiedy Bóg nas koryguje, nie jest podły, nie karze nas, nie uderza w nas.
He doesn't punish us. He doesn't beat on us. In Psalm 23, the Bible talks about your rod and your staff, they comfort me.
W Psalmie 23 Biblia mówi, Twoja laska i kij mnie pocieszają.
Well, you know, people back in the day, they took that spare the rod and spoil the child way, way, way out of context.
Ludzie wtedy mawiali, oszczędź rózgę, a zepsujesz dziecko. Wyrywając to z kontekstu.
And so when I was
Kiedy byłam dzieckiem czy nastolatką,
a kid or a teenager, you didn't get your cell phone taken away from you.
nie zabierano nam telefonu komórkowego, tylko dostawałeś policzek albo paskiem po pupie.
You got slapped across the face, or you got a belt on your behind. Now, I don't think that's the right way to do it.
Nie sądzę, żeby to było właściwe.
I don't think that's the way God does it, but he has his ways of correcting us.
Nie sądzę, żeby Bóg tak robił. Ale On ma swoje sposoby na karcenie nas.
Let's just say that you're working at a job that requires you to compromise your morals in order to work there.
Powiedzmy, że masz pracę, która wymaga od ciebie kompromisu moralnego.
And so you like the money you make, and so you do compromise.
Lubisz pieniądze, które tam zarabiasz, więc idziesz na kompromis.
You won't just get out of there, which is what you should do.
Nie odchodzisz z pracy, choć powinieneś.
Well, God is very capable of causing you to lose that job.
Cóż, Bóg może sprawić, że stracisz tę pracę.
Or let's just say that you're hanging out with people that are poisoning your life and dragging you down spiritually, and you know you should get away from them, but you don't.
Albo powiedzmy, że zadajesz się z ludźmi, którzy zatruwają ci życie i ciągną cię w dół duchowo. Wiesz, że powinieneś się od nich trzymać z daleka, ale tego nie robisz.
Well,
W końcu mogą ci wyrządzić naprawdę, naprawdę wielką krzywdę.
maybe they'll end up hurting you really, really, really bad, disappointing you and hurting you, and you just think it's the most terrible thing.
Rozczarowują cię, ranią, a ty sądzisz, że to straszne.
But actually, God has done you a big, big favor.
Ale tak naprawdę to Bóg wyświadczył ci wielką, wielką przysługę.
Amen?
Amen?
But that rod and staff,
Ta laska i kij.
the staff was looked like a cane, only it was made out of a stick, and it had a crook on the end of it.
Laska wyglądała jak trzcina, tylko była zrobiona z kija. Miała wygięcie na końcu.
And if a sheep would fall in a pit or in a hole, the shepherd would gently put that crook around his neck and lift it up out of the pit.
Kiedy owca wpadła do dołu lub do nory, pasterz delikatnie zakładał jej kij na szyję i podnosił ją z dołu.
And the rod was a slender stick.
Ten kij był chudy.
They didn't beat the sheep with it.
Nie bili nim owiec.
They would gently, if they got off the path, they would gently nudge them back on to the right path.
Jeśli zboczyły ze ścieżki, delikatnie sprowadzali je z powrotem na właściwą ścieżkę.
Now see, that's the way God wants to do us.
Widzisz, właśnie tak Bóg postępuje z nami.
He's our guide, and he wants to, anytime we're getting off that narrow path, he wants to gently nudge us back on to the right path.
Jest naszym przewodnikiem i za każdym razem, gdy schodzimy z wąskiej ścieżki, chce nas delikatnie popchnąć z powrotem na właściwą ścieżkę. A jak reaguje dziś świat, gdy wpadniesz do dołu?
Well, what happens in the world today if you fall in a pit?
Cóż, ludzie nie traktują cię tak jak Bóg.
Well, people don't treat you like God does.
Mam tu krótką historię pod tytułem Człowiek w dole.
I got a little story. It's called The Man in the Pit.
Kilka lat temu przeczytałam historyjkę o kimś, kto wpadł do dołu i nie mógł się z niego wydostać.
Years ago, I came across a piece about someone who fell into a pit and couldn't get out, and how other people treated that person.
Jak inni ludzie potraktowali tę osobę?
You ever fall into a pit? I do sometimes, you know.
Wpadasz czasem do dołu?
And sometimes I not only need God's help, I need like some personal help.
Ja tak i czasem potrzebuję nie tylko pomocy Boga, potrzebuję też pomocy człowieka.
I need a hug, or I need somebody to, you know, God works through people.
Potrzebuję uścisku lub kogoś, kto... Wiecie, Bóg działa przez ludzi.
He doesn't just work by himself.
Nie robi wszystkiego sam.
He works through people.
Działa przez ludzi. Wszyscy potrzebujemy zachęty.
And we all need encouragement. We need our friends to be there when we're hurt.
Przyjaciół, którzy będą przy nas, gdy zostaniemy zranieni. Nie potrzebujemy osądu ani krytyki.
But we don't need judgment. We don't need criticism. We don't need to be made to feel guilty.
Nie musimy czuć się winni. I tak dźwigamy mnóstwo poczucia winy.
Everybody's already got enough of that.
Są chwile, gdy potrzebujemy pocieszenia, więc ten facet był w dołku.
There's times we need to be comforted. So this guy's in a pit. A subjective person came along and said, I feel for you down there in that pit.
Podszedł do niego człowiek subiektywny i rzekł, współczuję ci, że jesteś w dołku.
An objective person came along and said, well, it's logical.
Przyszedł obiektywny i rzekł, to logiczne, że ktoś wpadnie w dołek, czemu nie ty?
Somebody's going to fall in the pit. Why not you? A Pharisee said, you know, only bad people fall into pits.
Faryzeusz powiedział, tylko źli ludzie wpadają w doły.
A mathematician calculated how the individual fell into the pit.
Matematyk obliczył, jak ten człowiek wpadł w dołek.
A news reporter wanted the exclusive story on the person in the pit.
Reporter chciał zdobyć na wyłączność jego historię.
A fundamentalist said, you deserve your pit.
Fundamentalista stwierdził, zasłużyłeś na ten dół.
A Calvinist said, if you'd been really saved, you would have never fallen in that pit.
Kalwinista powiedział, gdybyś naprawdę został zbawiony, nigdy byś nie wpadł w ten dół.
An Arminian said, you were saved and still fell into the pit.
Ormianin stwierdził, zostałeś zbawiony, a mimo to wpadłeś w dół. A charyzmatyk polecił, po prostu wyznaj, że nie jesteś w dole.
And a charismatic said, oh, just confess you're not in the pit. A realist came along and said, now, brother, that's a pit.
Przyszedł realista i powiedział, no bracie, to dopiero jest dół.
An IRS worker asked if he was paying taxes on his pit.
Pracownik urzędu skarbowego zapytał, czy płaci podatki od dołu. Panie, zmiłuj się.
Lord have mercy.
Inspektor budowlany zapytał, czy ma pozwolenie na jego wykopanie.
The county inspector asked if he had a permit to dig the pit.
Osoba użalająca się nad sobą powiedziała, to nic, nie widziałeś mojego dołu.
The self-pitying person said, you have not seen anything till you see my pit. An optimist said things could be worse.
Optymista stwierdził, mogło być gorzej.
A pessimist said things will get worse.
Pesymista powiedział, będzie gorzej. A Jezus, gdy zobaczył tego mężczyznę, pochylił się, wziął go za rękę i wyciągnął z dołu.
But Jesus, seeing the man, simply reached down and took him by the hand and lifted him out of the pit.
No dalej.
Come on. God gets the praise.
Oddajmy Bogu chwałę.
So God doesn't treat us the way that people do, thankfully.
Więc Bóg nie traktuje nas tak jak ludzie. Na szczęście.
Now, one of the things that
Jedna z rzeczy, które czyni Bóg. Mam tyle do przekazania, tak mało czasu.
God does, oh, I got so much message and not enough time. John 15, 1 through 3, I'm the vine, my Father's the vine dresser.
Ewangelia Jana 15, 1, 3. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia.
Any branch in me, that's us, that does not bear fruit.
Każdą latorośl, która we mnie, to my, wiecie,
Uh-oh, here we go. That stops bearing fruit, he cuts away, trims off, or takes away, and he cleanses and repeatedly prunes every branch that continues to bear fruit.
nie przynosi owocu. O, zaczyna się. Która nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy.
So I got this figured out a long time. You're pruned if you do and pruned if you don't. So you might as well go ahead and just try to do things right.
Więc jesteś przycinany, jeśli przynosisz owoc, i odcinany, jeśli nie przynosisz. Więc równie dobrze możesz iść dalej i próbować czynić wszystko dobrze.
And he'll prune us. Even if I'm bearing good fruit, God will still deal with me and he'll prune me.
On i tak nas przytnie. Nawet jeśli wydaje dobry owoc, Bóg nadal będzie mnie oczyszczał, czyli przycinał mnie.
He'll keep me trimmed back. In other words, he won't let you get too big for your britches.
Innymi słowy, nie pozwoli ci zmarnieć.
He'll keep you pruned back so you'll bear richer and more excellent fruit.
Będzie cię przycinał, żebyś wydawał bogatsze i doskonalsze owoce.
Now, we used to have a tree in our front yard, and and they would grow back.
Kiedyś mieliśmy drzewo na naszym podwórku i co roku musieliśmy odcinać tak zwane odrosty, czyli te nieestetyczne gałęzie.
Every year we'd have to cut it off, what you call sucker branches.
Są zwykle w miejscach, w których nie powinny się znajdować.
And they're branches that are unsightly. They're in places where they shouldn't be.
Jakby wyrastały z dołu drzewa i pięły się w górę.
Like these would come out of the bottom of the tree, or some of them would actually be part of the way up the tree.
Cóż, nie robią nic dobrego. Jedyne co robią, posłuchaj, to wysysają życie z drzewa tak, że dobre gałęzie
Well, they're not doing any good. The only thing they're doing, now get this, is sucking the life out of the tree so the good branches can't bear fruit.
nie mogą wydawać owoców. Czy masz w swoim życiu takie wysysacze życia?
Now, do you have any life suckers in your life? Come on. Well, because God loves us, he prunes things off of us that are stealing from us.
Ponieważ Bóg nas kocha, przycina w nas, co nas okrada.
And I have this whole set of pruning tools that sometimes I bring when I do any type of message like this, but because of time constraints, I didn't bring them today.
Ja mam cały zestaw narzędzi do przycinania, które czasami zabieram ze sobą, kiedy wygłaszam podobne kazania, ale z powodu braku czasu dziś ich nie wzięłam.
But you know, you have everything from little things that look like a pair of scissors to these great big long chopper dudes
Ale wiecie, mamy wszystko. Od małych narzędzi, które wyglądają jak nożyczki, po te wielkie, długie siekacze, piły i wszystko inne.
to saws and everything else. So I want God to get after me when he's just got the little things.
Chcę, żeby Bóg mnie oczyszczał tylko tymi małymi nożyczkami.
You know, I don't want to hang on to my sucker branches until he's got to get after me with a chainsaw.
Nie chcę mieć złych gałęzi do czasu, aż Bóg będzie musiał odciąć je piłą łańcuchową.
Come on, anybody know what I'm talking about?
Rozumiecie, o czym mówię?
Well, one time when I was at work, Dave had somebody come out and prune that tree, and he pruned it way back.
Kiedyś, gdy byłam w pracy, Dave kazał komuś przyciąć to drzewo i przyciął je tak mocno,
I mean, until I thought, what have you done to that tree?
że aż pomyślałam, co ty zrobiłeś z tym drzewem? To była najbrzydsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam, ale powinniście zobaczyć to drzewo w następnym roku.
I mean, it was the ugliest thing I had ever seen. But you should have seen that tree the next year. Oh my gosh, it was so beautiful.
O rety, było takie piękne.
And see, that's what Happens, even if you're talking about real trees, we're trying to get this over into where it's people, but if you prune trees at the right time, and the best time to prune them is in the dormant season, and mature trees will handle pruning much better than younger trees.
Tak się dzieje nawet w przypadku prawdziwych drzew. Teraz odnosimy to do ludzi. Jeśli przycinasz drzewa we właściwym czasie, a najlepszy czas na przycinanie to okres uśpienia, i dojrzałe drzewa znoszą przycinanie znacznie lepiej niż młodsze.
That's why sometimes you'll see a younger believer getting by with things that you know God wouldn't put up with out of you, and you don't understand it.
Dlatego czasami widzisz młodszego wierzącego, któremu chodzą na sucho rzeczy, których Bóg by nie tolerował u ciebie. I tego nie rozumiesz.
Well, it's because a younger believer might, if God starts pruning them too early, they might just give up and quit.
Jest tak dlatego, że młodsi wierzący mogliby, gdyby Bóg zaczął ich przycinać zbyt wcześnie, mogliby się poddać i zrezygnować.
Where a more mature person already has a dependent relationship on God, and they'll put up with that stuff.
A dojrzalsza osoba ma już ugruntowaną relację z Bogiem i zniesie to.
I had a woman in my office one time that I was counseling, and she had just gotten saved.
Kiedyś doradzałam pewnej kobiecie, która właśnie została zbawiona.
Just gotten saved. She came to me, she wanted some advice, and in the course of this conversation, she just told me without feeling funny about it at all that her and her boyfriend had been living together for a long time.
Właśnie została zbawiona. Przyszła do mnie po radę i w trakcie rozmowy po prostu powiedziała mi, bez żadnego zażenowania, że od dłuższego czasu mieszka razem z chłopakiem.
Well, I thought, well, I'm going to tell her, you know, that that's got to go.
Pomyślałam, powiem jej, że to musi się skończyć. I pojawił się ten cichy głosik, który powiedział:
And I mean, that still small voice said, no, you don't tell her nothing.
nie, nic jej nie mów, nie jest jeszcze na to gotowa.
She's not ready for that yet.
Gdy nadejdzie właściwy czas, powiem jej, że to jest złe.
When the time's right, I'll tell her that it's wrong. And you see, sometimes we want to fix everybody,
Widzicie, czasem chcemy naprawiać wszystkich innych, a oni nawet nie rozumieją, że coś jest nie tak.
and they don't even comprehend there's anything wrong.
Kto z was słyszał o Chris Kane?
How many of you know who Chris Cain is? Okay, well, I was shopping with her one day, and we went in this store, and the girl asked us what we were doing in town.
Dobrze, więc pewnego dnia robiłam z nią zakupy. Poszłyśmy do sklepu i pewna dziewczyna zapytała nas, co robimy w mieście.
And well, first of all, she asked us, are you from here?
Najpierw zapytała, jesteście stąd?
No, we're from, well, what are you doing in town?
Nie, jesteśmy z...
Well, we're doing a Christian convention.
Więc co tu robicie?
She said, oh, I'm spiritual too.
Bierzemy udział w konwencji chrześcijańskiej.
Well, right away, I knew that that was a problem.
Odpowiedziała, o, ja też jestem duchowa.
How many of you know when you tell somebody you're a Christian and they tell you they're spiritual, that
I od razu zwęszyłam problem. Znacie to? Gdy mówicie komuś, że jesteście chrześcijaninem, a on mówi, że jest duchowy, to jaka to duchowość?
what kind of spiritual that is, you got to wait and see.
Musicie poczekać i sami zobaczyć.
And so pretty soon she starts, we're talking, and she's just using all these four-letter words and just cussing up a storm.
Wkrótce ona... Rozmawiamy, a ona klnie na prawo i lewo. W końcu mówi, o, chyba nie powinnam tego robić.
And she said, oh, she said, I guess I couldn't do that.
I dodaje, ale wiesz co, Bóg pewnie też przeklina.
Shouldn't do that. But she said, you know what? I believe God cusses. Well, now I'm going to protect God's reputation.
Pomyślałam, będę chronić reputację Boga.
So I leaned across that counter and I said, God does not cuss.
Więc pochyliłam się nad ladą i powiedziałam, Bóg nie przeklina. Chris Kane prześlizgnęła się obok mnie i dodała, ale naprawdę kocha ludzi, którzy klną.
Chris Cain snuck in around me and said, but he really loves people that do. Now,
Widzicie, próbowałam oczyścić tę rybę i ledwo ją złapałyśmy.
I was trying to clean this fish and we barely caught him.
Tak właśnie robimy.
And that's what we do. We don't always know how,
Nie zawsze wiemy, kiedy jest właściwy czas.
when the right time is You got to be really careful when you start trying to tell other people what's wrong in their life, because it actually could run them off.
Musisz być naprawdę ostrożny, kiedy próbujesz mówić innym ludziom, co jest nie tak w ich życiu, bo to może ich odstraszyć.
So a good gardener knows the right time to prune.
Dobry ogrodnik wie, kiedy jest właściwy czas na przycinanie.
And I just want to tell you that I also think that it's time for some deep cleaning.
Chcę wam też powiedzieć, że uważam, że nadszedł czas na gruntowne porządki.
How many of you got some stuff in your house that needs to be deep cleaned?
Kto z was ma w domu rzeczy, które wymagają gruntownego wyczyszczenia?
Well, you know, in Luke chapter 5, there's a story.
W Ewangelii Łukasza jest historia, nie mam czasu, żeby ją całą przeczytać, o rybaku, który łowił ryby całą noc i nic nie złowił.
I don't have time to go there and read it, but the fishermen had been fishing all night and hadn't caught anything. And they were cleaning up their nets and getting ready to put them up.
Rybacy czyścili sieci i mieli je zostawić.
And Jesus came along and he said, have you caught anything?
A Jezus przyszedł i zapytał, złowiliście coś?
Which he already knew they hadn't.
A wiedział, że nie złowili. A oni powiedzieli nie.
And they said no. And he said, well, cast out into the deep
Jezus rzekł, wypłyńcie na głębie i zarzućcie sieci na połów.
and get ready for a haul. I mean, that whole story, if you read it, is amazing.
Cała ta relacja jest niesamowita, nie chcieli wypłynąć.
So they didn't want to. But Peter basically said, because you said to do it, we'll do it.
Ale Piotr powiedział, ponieważ kazałeś to zrobić, zrobimy to.
And they went out into the deeper water and caught so many fish that the boat was sinking, and so they had to call partners in other boats.
Wypłynęli na głębszą wodę i złowili tyle ryb, że ich łódź tonęła, więc musieli wezwać rybaków z innych łodzi.
And see, when we learn how to listen to a deep message, or how to read a book that's not all fluff, or how to go deeper in our walk with God and not care more about what God thinks than what people think.
Kiedy uczymy się słuchać głębokiego przesłania, czy choćby czytać książki, które nie są tylko milusie, albo zagłębiać się w naszą relację z Bogiem i bardziej dbać o to, co myśli Bóg niż ludzie.
When we live like that, then God can bring so much good things into our life that we've got an overflow, and we can begin to really help and bless other people, which is his will.
Kiedy tak żyjemy, Bóg może zesłać nam tyle dobrych rzeczy, że będziemy mieć nadmiar. I będziemy mogli pomagać i błogosławić innym ludziom, co jest Jego wolą.
But God's not going to give a bunch of stuff to a bunch of babies.
Bóg nie da mnóstwa rzeczy dzieciom.
You're not going to let a 10-year-old drive your brand new car.
Nie pozwolisz dziesięciolatkowi prowadzić nowego samochodu. Amen.
Amen. And so we need to live a little bit deeper.
Musimy żyć trochę głębiej.
A friend of mine cleaned her closet out.
Moja znajoma robiła porządki w szafie.
She got her daughter to come over and help her.
Poprosiła córkę o pomoc.
And it was something that desperately needed to be done.
Były to naprawdę pilne porządki.
And when she got finished, she had 150 empty hangers.
A kiedy skończyła, miała 150 pustych wieszaków.
That thing was full of clothes that she used to wear before she gained a bunch of weight.
Powiedziała, że w szafie było mnóstwo ubrań, które nosiła, zanim przytyła. I że trzymała je do czasu, aż schudnie.
And she was saving them for when she lost weight. You know
Wiesz co?
what? When you lose weight, celebrate and go out and buy new ones.
Kiedy schudniesz, uczcij to i idź kupić nowe. Gdy kobieta sprząta w szafie, to bolesna sprawa.
Well, you know, a woman clearing out her closet is a painful thing. I got to have help
Mnie musi ktoś pomóc, bo mogę mieć 10 czarnych bluzek.
because I might have 10 black blouses. And you know what we do? Even I'll pull something out that I haven't worn in 2 or 3 years, and I'll think, well, I'm going to give that away.
Wyjmuję coś, czego nie nosiłam od 2 lub 3 lat i myślę, oddam to.
But then I think, well, that's nice.
A potem myślę, ale to ładne. I odkładam to.
You know, and no, so I put that back. Then I'll go, yeah, but that.
Potem mówię, może to.
Then I go to the shoes and I try them, and it's like, well, they hurt my feet, but they're really pretty.
Przechodzę do butów, przymierzam je i myślę, nie mogę w tym chodzić, ale są takie ładne.
Come on.
Wiecie, co robimy?
But you know what we do?
Możesz mieć 8 czarnych bluzek, które ci się podobają i 2, które kochasz.
You can have 8 black blouses you like, but 2 that you love. And every time you go to get dressed, you're always going to pick the one you like the best.
I za każdym razem, gdy idziesz się ubrać, wybierasz tę, którą lubisz najbardziej.
Now, other than my closet, I'm really good at throwing stuff away.
Poza szafą jestem naprawdę dobra w wyrzucaniu rzeczy.
But my husband has a little problem.
Ale mój mąż ma mały problem.
I told Dave he made the message today.
Powiedziałam Dave'owi, że dzisiaj otrzyma wiadomość. Dave ma pomarańczę, która ma 60 lat, jest skamieniała.
Dave has an orange that's 60 years old. It's petrified. It's as hard as a brick.
Twarda jak cegła.
But you think that we could get rid of that orange?
Ale myślicie, że pozbędziemy się tej pomarańczy?
No, no.
Nie, nie.
I may have to bury that orange with Dave.
Może będę musiała zakopać tę pomarańczę razem z Dave'em, nie wiem.
I don't know. And he loves bags.
I uwielbia torebki.
I couldn't even begin to tell you how many bags this man has.
Nie potrafię nawet powiedzieć, ile torebek ma ten facet.
He has bags with handles.
Ma torby z uchwytami, torebki foliowe, ma papierowe torby.
He has plastic bags. He has paper bags.
Trzyma te małe torby na zakupy, z którymi wraca do domu razem z zakupami i upycha je po kątach.
He keeps these little grocery bags, you know, you come home with the plastic things, and he's got a place where he stuffs on. What are we going to do with those?
Co z nimi zrobimy?
Now, my husband rarely ever gets really mad at me.
Mój mąż rzadko się na mnie złości.
But when we travel, we have plastic bags like you get at the cleaners to go over our clothes.
Więc kiedy podróżujemy, zabieramy worki foliowe, takie jak te,
Well, I'm not the most patient thing in the world, so I rip them off.
które zakładają na odzież w pralniach.
He takes them off neatly, folds them up, and has a place for the plastic bags.
Nie jestem najbardziej cierpliwą osobą na świecie, więc je rozrywam. Dave je starannie zdejmuje, składa i odkłada na miejsce na torebki foliowe.
Well, one day he saw what I was doing, and he hollered at me.
Pewnego dnia zobaczył, co robię i nakrzyczał na mnie.
He was like, you stop that.
Powiedział, przestań, złóż porządnie te worki i je schowaj.
You fold those bags up and you keep them. That's being wasteful.
To marnotrawstwo. Odparłam, Dave, ten worek pewnie kosztował ćwierć pensa.
I said, Dave, that bag probably cost a quarter of a penny.
Ja też z paroma rzeczami mam tak samo.
Now, I got a few things that I'm like that with. I've got probably 30 or 40 Bibles, but I don't.
Mam pewnie 30 albo 40 Biblii. Ale nie, on ma problem ze skarpetkami, bielizną, torebkami i swoją pomarańczą.
He just has an issue with socks, underwear, bags, and his orange. Amen?
Amen. Czasem znajduję torbę na zakupy pełną zupełnie nowych skarpetek i bielizny i myślę sobie, po co to trzymasz w torbie?
Sometimes I'll find a shopping bag full of brand new socks and underwear. And I'm like, why do you have all these still in the bag? He said, well, I buy extra because I really like these, and when I want some more in 2 or 3 years, they may not have them, so I get them just in case.
On na to, kupuję więcej, bo mi się podobają, a jeśli będę chciał mieć więcej za 2 albo 3 lata, to mogę nie mieć, więc kupuję je na wszelki wypadek.
But in all seriousness, because I am out of time,
Ale teraz poważnie, bo skończył mi się czas.
it's time to invite God.
Czas zaprosić Boga.
Bring correction in my life that's needed.
Przynieś mi napomnienie, którego potrzebuję.
And don't run away from it.
I nie uciekaj od niego. Nie czuj się winny i potępiony.
Don't feel guilty and condemned. The Bible says in Revelation that those whom the Lord loves, he tells their faults.
Biblia mówi w Apokalipsie, że Pan tym, których kocha, wytyka błędy. I mówi, bądźcie więc pełni entuzjazmu, płonijcie gorliwością.
And it says, so be enthusiastic and burning with zeal when God corrects you.
Kiedy Bóg was karci. Amen.
Amen? Let's pray.
Módlmy się, Ojcze.
Father,
Modlę się, żeby ludzie wzięli sobie to przesłanie do serca.
I pray that people will take this message to heart, that they'll really pay heed to what was said here today,
Żeby zwracali uwagę na to, co zostało tu powiedziane i zajęli się kwestiami, które dotąd odkładali, obszarami, które muszą zostać dogłębnie oczyszczone w ich życiu, w ich umysłach i postawach.
and that issues that they've been putting off, areas that need to be deep cleaned in their life, in their minds, in their attitudes, that they will invite you to come and work in those areas of their life and not run away from them.
Żeby zaprosili Cię, abyś przyszedł i pracował nad tymi obszarami, a nie uciekali od nich.
Help us, God, to grow up and mature and not be baby Christians all of our life.
Pomóż nam, Boże, dorosnąć i dojrzeć, żebyśmy nie byli chrześcijanami niemowlętami przez całe życie.
We want to forget about ourselves, lose sight of ourselves, and offer ourselves to you as a vessel fit for your use.
Chcemy zapomnieć o sobie, stracić siebie z oczu i ofiarować się Tobie jako naczynie nadające się do Twojego użytku. W imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Every head bowed and every eye closed.
Każda pochylona głowa, każde oko zamknięte.
You know, your journey with God starts with salvation.
Twoja podróż z Bogiem zaczyna się od zbawienia.
And if you're here today and you just say, Joyce, I need to have my sins forgiven.
A jeśli jesteś tu dziś i powiesz, Joyce, potrzebuję odpuszczenia grzechów.
I want to become a Christian.
Chcę zostać chrześcijaninem.
I don't want to live the way I've been living anymore.
Nie chcę już żyć tak, jak do tej pory. Chcę poznać Boga i chcę wiedzieć, że On mnie zna.
I want to know God, and I want to know that he knows me.
I chciałbym, żebyś się za mnie dzisiaj pomodliła.
And I'd like you to pray for me today.
Jestem gotowy oddać swoje życie Bogu.
I'm ready to surrender my life to God.
Albo jeśli już przyjąłeś zbawienie, ale zboczyłeś i teraz jesteś daleko od Boga.
Are you been saved at some time and you've backslidden and you're
Czy podniesiesz rękę, żebym mogła się za ciebie pomodlić?
far away from God now? If that's you, will you just slip your hand up so I can pray for you?
Zobaczmy, zobaczmy wszystkie te ręce.
Let's see all those hands.
Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rąk w górze.
Lots and lots and lots of hands going up.
Mnóstwo rąk. Dobrze.
Lots of hands.
Czy możecie mi zrobić przysługę?
Okay, will you just do me a favor? Look at me.
Spójrzcie na mnie. Proszę was, żebyście wstali.
I'm going to ask you to stand up. I'm not going to bring you down here, but I'm going to ask you to stand up.
Nie będę was tu sprowadzać, ale proszę, żebyście wstali. Nie chcę was zawstydzić, ale jeśli nie powstaniesz tutaj, to nigdy nie powstaniesz na świecie.
And here's the reason. I'm not trying to embarrass you, but if you won't stand up in here, you'll never stand up out there. And we have to take a stand.
Musimy zająć stanowisko. Więc jeśli miałeś szczere intencje, kiedy podniosłeś rękę, to chcę, żebyś wstał teraz, naprawdę szybko, a ja się za ciebie pomodlę.
So if you meant what you said when you lifted your hand, I want you to stand up right now real quick, and I'm going to pray for you. Come on, stand up all over the place.
No dalej, wstańcie wszyscy.
Awesome.
Wspaniale. Alleluja.
Hallelujah. Okay, I'm going to pray.
Dobrze, będę się modlić.
I want you to pray this prayer with me.
Chcę, żebyście odmówili tę modlitwę ze mną.
Father God, I love you.
Ojcze Boże, kocham Cię.
Jesus, I believe in you.
Jezu, wierzę w Ciebie. Wiem, że jestem grzesznikiem.
I know I'm a sinner.
Przepraszam za to, jak żyłem.
I'm sorry for the way I've lived. I turn away from sin,
Odwracam się od grzechu i zwracam się ku Tobie.
and I turn toward you.
Proszę, wybacz mi.
Please forgive me.
Przyjdź i zamieszkaj we mnie.
Come and live inside of me. Take my life.
Weź moje życie, poddaję się.
I surrender and make me what you want me to be.
I uczyń mnie tym, kim chcesz.
Now, I believe
Teraz wierzę, że jestem zbawiony i będziesz mnie uczył.
that I am saved, and you're going to teach me.
Wiem, że muszę się wiele nauczyć, ale chcę się uczyć i chcę być tym, kim chcesz, żebym był.
And I know I've got a lot to learn, but I want to learn, and I want to be what you want me to be.
W imieniu Jezusa.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.